Czas na opowieść z naszej książki Kubusiowe opowieści o przyjaźni. Wszystko wydarzyło się tutaj, w stuwiekowym lesie. Witajcie. Chcecie spotkać się z Kubusiem i jego przyjaciółmi? Dzisiaj opowieść o grze w patyczki. Graliście kiedyś w taką grę? A wiecie, że najlepiej jest grać na mostku nad strumykiem? Ty i kolega rzucacie patyczki do strumyka po jednej stronie mostku. Ten, którego patyk wypłynie pierwszy na drugą stronę, wygrywa. Chcecie zobaczyć, jak grali nasi przyjaciele? W naszym lesie był to niewiarygodnie wręcz wietrzny wieczór. Tak bardzo wietrzny, że kiedy Kłapouchy się obudził, zobaczył niebo tam, gdzie był dach. Wiatr zniszczył jego dom z patyków. Znów muszę odbudować dom, powiedział. I wtedy nadszedł Kubuś z prosiaczkiem. Pomożemy ci, prawda, Kubusiu? Rzekł prosiaczek. Oczywiście, powiedział Kubuś. Kłapouchy potrząsnął głową. Te patyki nie chcą się już ze mną patyczkować, powiedział. Trzeba znaleźć nowe. Wtedy miś o niewielkim rozumku wpadł na świetny pomysł. Jeśli ich nie potrzebujesz, Kłapouszku, zagrajmy nimi w patyczki. Kłapouchy zaniósł patyki na mostek. Każdy wziął jeden i jednocześnie wrzucili je do wody. Potem szybko pobiegli na drugą stronę mostku. Wypłynął pierwszy patyk. To mój! Krzyknął tygrys i fiknął z radości. O, to chyba mój, powiedziało maleństwo. Było tyle patyków podobnych do siebie, że nikt nie wiedział, kto wygrał. Za dużo nas chyba gra naraz, powiedział Krzyś. Musimy rzucać na zmianę. Popatrzył na patyki. Wyglądają tak samo. Trzeba każdy z nich zaznaczyć, żeby wiedzieć, który jest czyj. U! Ja mam coś w sam raz, rzekł prosiaczek i gdzieś pobiegł. Ale zaraz wrócił z farbkami. Kiedy przyjaciele malowali patyczki, ustalili kilka reguł. Nie będą już walczyć równocześnie, tylko podzielą się na kilka niedużych grupek. Następnie zwycięzca w każdej z tych grup będzie rywalizował z resztą zwycięzców, żeby wybrać supermistrza. Pierwsza grupa – Kubuś, Prosiaczek i Maleństwo.
Trzej przyjaciele wrzucili swoje patyczki do wody. Plusk, plusk, plusk. Po chwili jako pierwszy wypłynął czerwony patyk Kubusia. Brawo, Kubusiu, wygrałeś! Krzyknęli prosiaczek i maleństwo. Potem rzucała następna grupa, czyli królik, kangurzyca i sowa. Wygrał śliczny różowy patyk kangurzycy. Pan Sowa dał sygnał ostatniej grupie. Krzysiowi, Tygrysowi i Kłapouchemu, który rzucił swój szary patyk nerwowym ruchem. I to zadziałało! Kłapouchy wygrał! Nie spodziewałem się tego, powiedział z ledwo dostrzegalnym cieniem uśmiechu. Troje zwycięzców, Kubuś, Kangurzyca i Kłapouchy, życzyło sobie powodzenia w ostatniej rundzie. Kto zostanie supermistrzem? Plusk, plusk, plusk. Trzy patyki wskoczyły do wody i popłynęły pod most. Długi, szary patyk wypłynął jako pierwszy. To jakaś pomyłka, rzekł osiołek niedowiarek. Supermistrz, hurra, Kłapouchy! Krzyknęli wszyscy. Niech nam żyje! A teraz chodźmy, rzekł Kubuś, znaleźć nowe patyki dla Kłapouchego i odbudować mu chatkę. Może każdy z nas znajdzie kilka, rzekło maleństwo. Przyjaciele po to właśnie są, rzekł Kubuś. Ha, wy też możecie zagrać z przyjaciółmi. O, słyszycie? W naszym lesie kładą się już chyba spać. Dzień powoli kończy się, na odpoczynek czas. Jednak jeszcze parę spraw przed spaniem czeka nas. Najpierw więc piżamę włóż tę, w której lubisz spać. I dokładnie zęby myj, bo warto o nie dbać. Książki i zabawki znów na miejscu mają stać. Przytul się i buzi daj, potem już się kładź. Śpi tak jak miś ten śpi i od dzbanku miodu śni. To słodki smak, tak, tak. Śpi tak jak miś ten śpi. O, rety. Myśl, myśl, myśl. Sprawdźmy po kolei wszystko z listą. Jesteśmy w piżamkach?
Tak.
Zęby umyte?
Tak.
Bajka przeczytana?
Tak.
Zabawki opatulone?
Tak.
Hmm, to czego nie mamy? O, tak. Buziaka od mamy. Śpi tak jak miś ten śpi i od dzbanku miodu śni. To słodki smak, tak, tak. Śpi tak jak miś ten śpi. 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 Śpi tak jak miś ten śpi.
Śpi tak jak miś ten. Śpi. Dobranoc, dzieci, już księżyc świeci.